Wydaje mi się, że po przejściu tego momentu one powinny mieć siłę już wypchać, nie? No, dopiero teraz znalazły. No i niestety nie zadziałało. No. Czyli pozostaje mi wymiana tych siłowników, mimo że to są nowe firmy FA Krosno. Miały być mega super, a nie mają siły w ogóle tego podnosić. Mam to nagrane, to to pokażę. Niech mi dadzą stabilusy, ściągną. Będą droższe, ale niech będą. To Krosno też miało być droższe i świetne. Tymczasem co? Jadę zobaczyć, czy jest podnośnik wolny. Myślę, pojutrze zabiorę się za lampy przednie. Zrobię sobie to sam. Siądę sobie na spokojnie, rozbiorę je, zrobię lustra, lampy, znaczy lustra. Same odbłyśniki nie, ale te z zewnątrz na czarno <clears throat> wygląda to świetnie. Widzieliście, zrobiłem to w Infie. I na pewno troszeczkę zmniejszy natężenie światła z LEDów, o które tak niektórych bardzo szczypie odbyt, bo to jest, rozróżniamy komentarze, które tam były, tylko takie, że no uważaj, bo zabiorą prawko, znaczy ten dowód, a takie, które jaki burak zamontował LEDy, będzie oślepiał innych. Nie, ja mam patent na to, że nie będę oślepiał innych. Otóż właśnie pomaluję sobie to na czarno i wcale nie będę oślepiał innych. Poza tym, w razie czego, mam ze sobą normalne żarówki. Druga rzecz, zobaczę, czy po regeneracji odbłyśników zwykłe żarówki też nie będą dawały dobrego światła, bo jeżeli tak, to wtedy je po prostu złożę. Ale LEDy zostawię na czarną godzinę. Podobają mi się jeszcze też, znalazłem oczywiście na AliExpress, bo wiecie, że jestem AliExpressowy. <clears throat> Ice, to anioł, nie kurwa, co ja dam. Angel Eyes, ringi w sensie, tak? Dedykowane do 159, ale są też do 156.
Które myślę, jakby tam wkleić, jakby się jakoś dało, bo wygląda to dosyć ładnie. No ale jak się nie da, to nie będę kombinował. Wiadomo, że z starego auta nie zrobię nowego auta. Ale takie światła są piękne, naprawdę mi się to podoba. Tą kierownicę muszę oddać. Kurde, ta kierownica już jest... To była taka dziura w tej kierownicy, że na razie zakleiłem to taśmą, żeby mnie ta dziura nie denerwowała. I testuję tu jakieś radyjko, jeden DIN, które ma funkcję Bluetooth głośno mówiącą, kabelek AUX i Spotify normalnie leci, dosyć ładnie gra. I dodatkowo dostałem taki pilot na kierownicę. Na razie to dałem, oczywiście jak będzie skórzana, ładna kierownica nowa, to tego absolutnie nie dam. Ale zobaczcie, jaki fajny bajer. Gdyby to ładnie dopasowali jakoś, to by było świetnie. <laughs>
Registruj se na webu Helax.cz, a pokud se ti to volná, Jaworski, musíš uhodnout. Docieplony dom. Firma budowlana Arkadiusz Wal.
A ten jak zwykle rano. Rano się nie może załączyć. Dzisiaj już to rozbiorę. Kurde, choćbym się miał zesrać z bólu, to to rozbiorę. O, a tu się kuźwa podszywają. Ktoś chyba chciał zrobić takiego infa jak mój i jeszcze taką samą rejestrację dał. Powiedzcie mi, czemu ja jeżdżę więcej Alfą niż Infiniti teraz? Co mi się w głowie dzieje? Jak mówiłem, kiera jest do obszycia, więc to w ogóle wyrzuciłem to. Strasznie mi to irytowało. Jak będziecie dostawali takie piloty do takich radyjek, ja wziąłem to radio, żeby było małe, rzucało się w oczy, nie te wielkie dwa DIN wysuwane, bo mi się to nie podoba. Tutaj też będę wpinał kamerkę cofania i to mi w zupełności wystarczy. Natomiast nie zakładajcie tego na kierę. Co by było, gdybym miał już świeżo obszytą? To jest dramat, co to robi. Całe szczęście ją dopiero czekają lepsze dni tą kierownicę. Parkingi pod Kauflandem, Biedrą i tak dalej. To jest dramat. Tam jest walka o przetrwanie, walka o przeżycie i tam jest najlepsze, obowiązuje ruch, znaczy zasada prawej ręki. Zawsze ten z prawej ma pierwszeństwo i ludzie tego nie wiedzą i można tak walić po odszkodowaniach. No niestety Alfa nie ma odszkodowania, a Infiniti moje tam mało kiedy jeździ tak naprawdę, chyba na zakupy. No, ale Infiniti tam wyrobić też nie jest tak łatwo. Natomiast Alfa zwinna, wszędzie wjechała, nikt nie miał miejsca. Ja przyjechałem, excuse me, I have Alfa Romeo i oni mnie puszczają. Był żart oczywiście, ona po prostu jest mniejsza od Infa, mimo że jest kombi, zwinniejsza i chyba na zakupy będę jeździł Alfą. Router Wi-Fi, on już się ładnie łączy, AUX, Spotify i Prodigy. Leci czy nie leci? Działa czy nie?
Działa. Tylko wyszło, więc można kurtkę zrzucić. Nie uwierzycie, jak mnie drażni to walenie coś z tyłu. To brzmi, jakby był niedomknięty bagażnik albo... No, taki niedomknięty bagażnik, niezamknięte drzwi, jak jedziecie. Na wybojach oczywiście. O, załączył się wyświetlacz. Gratulujemy panu, powitajcie go. Uuu, super, że się załączyłeś. Dzisiaj się tobą zajmę. W każdym razie jadę po wybojach i on tam stuka i stuka i stuka. Wyciągnąłem roletę, już mniej stukało, więc roletę muszę tam, gdzie ten plastik o plastik bije, po prostu podłożyć taką żywą gumą, mam taką specjalną. Klapa jest dociśnięta, dociągnięta, nie ma tam nic, żadnego luzu. Więc będę musiał jeszcze sprawdzić, jak dzisiaj będzie na podnośniku. Ktoś sugerował jakąś belkę pod tylnym zderzakiem. Dlatego zobaczę ją i jak będziemy spawać wydech, oczywiście przelot zrobimy na oryginale, na oryginalnych rurach, tylko damy tłumiki jakieś, popróbujemy takie przelotowe. No coś pokombinuję, żeby po prostu lepiej on brzmiał. Ja wiem, że z 1.9 nie zrobimy jakiejś super akcji, ale niech już będzie bardziej odetkany. Na pewno kat jest sprawny, przynajmniej tak mi się wydaje, bo zupełnie z tego auta nic nie śmierdzi. A wierzcie mi, miałem diesel nawet 10-letnie, z których waliło tak, że masakra, chyba że ktoś powycinał. Natomiast tutaj no, albo kat jest sprawny, albo nie wiem, bo tu niby jest 245 tysięcy przebiegu, co po wnętrzu i tego, że nie ma korozji, mogę stwierdzić, że jest. Korozja jest, ale taka powiedzmy śladowa. <clears throat> Tym się oczywiście zajmę i podłogą też się zajmę. Mam małą dziurkę w lewym progu, ale to sobie wspawam. Nie ja osobiście, ale ktoś mi wspawa. Dobra, no jestem pod tą szkołą i czekam na przerwę, no. Może jakieś wyjdą fajne, wiecie, alfa, tego, lato się zaczyna. Proszę, powiedzcie mi, jak tu zmienić tą datę. Dobrze, mamy wolny podnośnik w końcu. O, zobaczymy, jak ten wydech, ale na miejscu nawet nie mam żadnych przelotów, więc będzie trzeba czekać, tak czy siak, a przynajmniej zmienię sobie ten olej. Tu lusterka są takie, kurde, on tam wziął to szkotem, taśmą połapał. Ja muszę to zrobić, a nie chciałem się robić, wiedziałem, że tam to jest połamane, więc zamówiłem po prostu nowe, jedne, lewe i prawe, czy nowe, używane, ale do malowania, takie sprawne i będziemy to malować za tydzień, myślę już. Jednak nie rozbiorę tego schowka. No kuźwa, nie mogę, już mnie ta ręka tak napieprza, ale jutro może jak mi to natną, wyciągną już całkowicie, to będę wiedział, co jest grane i się to wyczyści, te styki. Znowu nie kupiłem tego styku, tego control stick, czy jak to się nazywa. Dobra, wjeżdżam. W końcu jest w górze i w końcu będę mógł zerknąć i w jakim to tam stanie się ma. Łukasz tutaj mówił, że tylne progi do zrobienia i coś tam jest do spawania. Przód w miarę jako tako i że jest strasznie upocony dół silnika. Ale że to spod pokrywy zaworów może być i tam była ewentualnie ta wymiana turbiny, ale tej turbiny też nie wyczyścili, takie kurde, no zaniedbali to bardzo. Ale to wam pokażę przed i <laughs> potem jak skończymy, jak już wszystko uszczelnimy, będzie zrobiony, podłoga zrobiona, konserwacja. Także nie ma nic do ukrycia. Wchodzimy, nie wystraszcie się, bo jest naprawdę Czorno! Tu się lało. Znaczy lało, może się nie lało, ale jest strasznie upocony. Strasznie jest upocony. Natomiast nic z niego nie kapie i nie kapało. I teraz przejdziemy sobie do, tak, przód. Jest troszeczkę takie no lipne. Tu jest bez dramatu. Ale tu już jest lipa. Tu już jest lipa. Tu może dziury nie ma, ale będzie trzeba i tak zrobić wstawkę. Tutaj cały próg. I z tej strony jest też tak samo. Cały próg. No i tu jest dziura, tu, którą trzeba zrobić. No i to by w sumie było na tyle. Tu jest po prostu brudne. Tłumiki, tłumiki, tłumiki. Raz, drugi. Dobra, biorę się za ten olej. Tutaj będzie problem, bo jest wyruchany imbus. O kurwa. O kurwa. O cię chuj. Dobrze, więc tak. Specjalista mówi, że może to być pokrywa, tak, pokrywa, podkrywa od zaworów, ale że najpierw umyjemy to, co tutaj jest wszystko nasrane, bo tu prawdopodobnie ktoś źle lał olej i będziemy widzieć co i jak. Na pewno do wymiany są te węże,
Bo piją olej.
bo piją olej.
Nasączone są olejem.
Są nasączone olejem i mogą dupnąć, a tutaj poza tym idzie woda, ten też jest do wymiany i też będzie trzeba to wszystko sobie tutaj porobić. Także bez ściemy wszystko, a potem będzie baja.
Otwarte karty.
Otwarte karty gramy, tak. Nie ma ideału. Tu jest takie kolanko. To kolanko i tutaj. Tu są z tyłu, Łukasz, dwa. Jeden idzie do góry, drugi na dół. Bo na pewno to kolanko, nie?
To na pewno, to na pewno.
To kolanko No ale to jest od wody. Nie wiem, czy go znajdę, no ale dobra, poszukam.
No to jest ten na pewno i ten.
A czyli oba te.
Tak, tak. One idą do nagrzewnicy, jak się nie mylę. Ja, tam na dół do nagrzewnicy idą.
No idą.
Z czujnikiem po drodze, no. To te dwa. Te dwa na pewno.
Czyli węże do nagrzewnicy, wąż wody i wąż ten.
I te dwa. No i od... No.
Do tego powinienem znaleźć.
Cztery węże na pewno. Ten by mógł zostać.
No. 50 stopni albo przekręcić. No.
Na siłowników na magneti. Jeden krosno, jeden magneti. Dupa. Nowe magneti. No kurwa.
No, jak widzicie, nie dała się namówić na bagażnik. W bagażniku źle, krzywdę robią. Kocyk ma kuźwa, miejsca mnóstwo. A zachowywała się, jakbym ją wiózł na ubój. No ona musi iść na fotel. Nie miałem siły z nią tam walczyć, naprawdę mam tylko jedną rękę. Ale nauczę ją na ten bagażnik, po to jest to kombi, żeby pies jeździł w bagażniku. A ona jest taka panikara. No, w każdym razie, co? No, wynikło tam troszeczkę teraz, zamknij mi się na chwilę. Znaczy, parcie na szkło tak zwane. Te wężyki muszę znaleźć, nie znaleźliśmy w Intercarsie. Pewnie znajdę na Allegro, mam numery, są mega drogie, bo 20 zł, 30. No a jak nie, to to z ASO, ale to jest takie coś, co muszę zrobić dla siebie, bo to są z układu chłodzenia, cicho! Z układu chłodzenia, który musi być sprawny, choćby skały srały. Pojadę gdzieś w trasę, coś się stanie, nie, to wężyki mają być tam wszystko sprawne. Więc sobie to muszę zrobić najpierw. Ten wyciek, tak sobie teraz myślę, czy wyciek to po cenie, tak jak Łukasz mówił, jest z tej pokrywy zaworów. I co teraz do mnie dotarło, cicho mi to, że na tym wyświetlaczu, który sobie dotarło do mnie, bo zapalił się nagle wyświetlacz oczywiście, on zawsze pokazuje poziom oleju. Olej, jak wszyscy wiedzą, powinien być w 3/4. Ja kupując ten samochód, chyba zbytnio zaufałem osobie, której kupowałem, bo się okazało, że to jest facet od rodziny, kogoś tam, kogoś i że się znają, znamy, znają, nieważne. Więc jak mówił, że z olejem wszystko ok, za 2000 sobie wymień, no ja i tak chciałem wymienić od razu, więc nawet nie sprawdzałem, a na wyświetlaczu pokazywało mi cały czas max, takie do fulla zalane. Mówię, ciekawe czemu. Idiota, ciekawe czemu. Zamiast od razu sprawdzić, był przelany, był grubo, grubo przelany. Pewnie dlatego też ta uszczelka tam pod tą pokrywą jest do wymiany, pewnie dlatego te węże teraz pęcznieją, bo zaczęły pić, bo zaczęło kapać. No, nie należy ufać nikomu, na to wygląda. Turbinę też mówił, że zmienił. Owszem, zmienił. Turbina jest zmieniona, ale niewyczyszczone to było. Tam był taki syf, taki burdel, że to się w pale nie mieści. Pozalewane wszystko. Tyle dobrze, że no ten rozrząd tam był zrobiony, mam papiery na to. No ale teraz pytanie, bo żeby włożyć większą pompę wysokiego ciśnienia, to okazało się, że tutaj trzeba rozebrać rozrząd. Kurde. No to już lepiej zrobić cały rozrząd od razu też. No i teraz nachodzi pytanie, czy ja chcę tyle pieniędzy tu pakować, no bo to ma być auto na trasy przede wszystkim sprawne, no a jeżeli mam dodatkowo wykładać jeszcze teraz na rozrząd, żeby zmienić pompę, to ja go wolę zostawić na starej pompie, no i pokombinować tylko jakiś interkulerek dać, który mam już tam załatwiony i takie pierdoły, niż bawić się w większe turbo i większe pompy, nie?
A przyjdzie pora na jakiegoś diesloka takiego 4-litrowego, powiedzmy. Na przykład bardzo mi się podobają A8D3, to wszyscy wiedzą. Stare A8D3, żadne nowsze. No absolutnie. A8D2 też bardzo piękne. 4.2 TDI, A8D3 baja. A ci wali z ryja. No jak paleciokowi. Ewentualnie myślałem jeszcze, jedno jest takie auto oprócz tych Corrado, które mi się bardzo podobają i są to Galanty. <laughs> Ale znowu kupować trupa, żeby to... Chociaż no, ja się tym bawię, fajnie jest sobie to porobić, nie? Ale z drugiej strony nigdy nie wiesz, jakie koszta znowu będą się dochodziły i tak dalej, więc... No nie wiem, zobaczymy. W każdym razie troszkę teraz ostudzić zapał co do dokładania mocy, skupić się na tym, żeby to wszystko tam usprawnić, żeby działało ładnie. Potem się zajmiemy wizualnością. Sprężyny 30 mm w dół prawdopodobnie. Już tam ktoś do mnie napisał, że ma, więc które miał u siebie w Alfie 156, więc z chęcią je wezmę, bo po co mam kupować nowe za 6-7 stówek, jak mogę za 3 stówki wziąć używki w bardzo ładnym stanie. Zwłaszcza, że same auto jest warte, jak go zrobię. No takie ładne, zadbane modele ile są warte, powiedzcie mi? Z 5 koła? No jakoś tak, nie? To jest 2003 rok. Więc też nie mam zamiaru tu jakoś nie wiadomo ile inwestować, ale te 3 cm niżej na tym kole będzie bellissima. No, to będzie piękna bella. No. Dobra, tyle, bo mnie tutaj normalnie zadusi. Narka. Tak, dałem naklejkę w Włoszech. Dałem, bo widziałem w wielu egzemplarzach taką naklejkę w tym miejscu i taki akcent mi się bardzo podoba, więc dałem. Ja dałem.